Cześć, witajcie, z tej strony ja, Oliveros11. W końcu dzisiaj będziemy sobie omawiać film pod tytułem Młodzieżowe Słowo Roku 17 listopada z kanału Silesa Flash TVS. Ja się tutaj zapiszę, zapisuję. Jak wiecie, widzieliście pewnie już ten film, gdzie pewien pan wita się w zbyt młodzieżowy sposób. Rozumiem, że tak może ośmioletnie dzieci mówią, ale nikt nie mówi shish ani sus. Posłuchajmy.
Kolagen Cito dostępne w aptekach i zielarniach.
Reklama.
Spanie do 8 jest gituwa, bo śpiulkolot przyciąga. Przecież wstawanie o 5 to cringe, ale że czas to pieniądz, to oddaje się.
Ja osobiście nie używam słowa oddaję się, ale słyszałem, że są takie osoby, które używają tego słowa w mojej szkole, na przykład w szatni na WF-ie mówią niektórzy, że o, ten deck w Clash Royale się oddaje. Ale mówienie, że wstawanie o piątej jest cringe'em jest... Oj, oj, oj. <laughs> Znaczy, mówi się czasami cringe, ale ja wolę używać słowa żenada, bo jakby nie samo mówienie słowa cringe jest dla mnie cringe'owe same w sobie. A mówienie gituwa, no to zdarza się mi. Ale posłuchajmy dalej.
Później do pracy, żeby szef nie był shish, że się spóźniliśmy. Po pracy jest pogchamp, tylko korek mrozi.
W ogóle ja nie wiedziałem... Kurde, zatrzymaj się. Nie wiedziałem w ogóle, że shish oznacza zdziwiony. Myślałem, że to takie okrzyki wow, zarąbiście, nie? Ale patrzyłem sobie na PWN i tak, to znaczy to. Jeszcze raz się cofnijmy.
Żeby szef nie był shish, że się spóźniliśmy. Po pracy jest pogchamp,
PogChamp używają tylko Twitchowi streamerzy i osoby siedzące na Twitchu.
tylko korek mrozi. Jak
Mrozi to tak bym porównał ten film kilka dni temu, ale teraz dla mnie jest on śmieszny i zabawny w sumie. <laughs> Znaczy, trzeba to z dystansem brać. Mrozi i używam, to się przyznam.
go nie ma, to trochę sus.
Sus to jest rok 2021, początek jego. Tutaj gdzieś była druga część.
Żadne za to życzenie.
Na młodzieżowe
O, mamy dalszą część.
słowa nie wszyscy zareagują bazą, ale czy chcemy, czy nie, wpisują się one w naszą codzienność. Zwyczajowo pożegnałbym się z Państwem standardowym do zobaczenia. Dzisiaj, żeby nie być boomerem, powiem krótko, naura.
Naura, niura, niura, niura. Nie wiem, jak on to mówił w ogóle. No ale no co, powiedzmy, że jest to takie spojrzenie dorosłego na młodzieżowe słowo roku. Pamiętam, jak w 2018 bodajże, albo 2019 mój tata nawet sam oglądał Planety Faktów i on tam nagrał taki film Młodzieżowe Słowo Roku i potem tata troszeczkę do mnie zaczął mówić takimi słowami. Wiecie, ja wtedy miałem 10, tak, tak, w 2019 miałem 10 lat i jak coś jestem ze stycznia, dlatego 10 stycznia będę legalny na YouTubie. <laughs> Ale no, Zobaczył ten film potem przez kilka dni, do mnie tak też mówił. Znaczy, też odpowiadałem normalnie, ale ja jestem taką osobą, która woli mówić po niemiecku z rodzicami. Głównie z tatą, bo moja mama nie umie tak dobrze. I nie używam tych słów tak na co dzień przy rodzicach. Zdarza mi się, mojej siostrze się to zdarza cały czas praktycznie, gdzie używa bardzo dużo angielskich zamienników, ale no co, możecie podzielić się swoimi wrażeniami odnośnie tego spotu. Dla mnie jest to troszeczkę zabawne. Radio Silesa, kurde, Silesia, Silesia, proszę, nagrywajcie więcej takich filmów. Będę reagował, będą moje, kurde, super film, musicie więcej tego nagrać. Bardzo underrated, za mało, no widzicie, underrated to oznacza zaniżone pod względem, niedocenione, o, 4000 wyświetleń? Kurde, więcej, mój film o Nolifie ma dwa razy tyle. Come on, trzeba więcej. Lajków, no to lajków to ja mam troszeczkę więcej tylko, no ale mówię, wbijajcie na ten kanał, to jest świetne miejsce, można sobie pooglądać i tak, powstrzymać się i cześć.
Nightmares creep while you and me.